Ten sezon, mówię, no patrzcie. Czekaj, tylko się skończył? Mi się tu zbagowało coś. O, jest. Jak słyszycie, tu trochę tam coś słychać, jak taki szelest. Trzeba było długo czekać, aż się ten sezon skończy. Takie są moje nagrody. No, wbiłem tam Supreme Legend 1, bo legendarny booster. Nawet nie wiedziałem, że dostanę legendarnego boostera. Dobra, nacisnąłem. A trochę się będzie bagowało. Ale że aż tak? No nie spodziewałem się. O, szybko poszło. No, ten sezon widziałem, że jest trochę taki przygupkawy. No, mi się nie za bardzo podoba. No, taki, że jakby te postacie się pomniejszyły. W tym ogrodzie. Jak ten sezon się nazywa? Halo. No dajcie mi popatrzeć. No, że się zacina. Baguje się. Dobra, to dzisiaj kończymy na tyle. Widzimy się w następnym odcinku i życzę
Miłej gry.
udanego wieczoru. Jutro też ktoś może oglądać. Dzisiaj wrzucę, tylko no, zaraz wrzucę, tylko dobra, nie będę wam więcej gadał. Kto gra w Matchmaster, to ten niech szybko patrzy, kto jeszcze nie patrzył, więc nara!